Pozdrawiamy Was z tego wyjątkowego miejsca, w którym kolejny raz odbędzie się wydarzenie Siła Ludzi z Pasją.
Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się w hotelu Sopot Marriott Resort and Spa, w którym po raz kolejny odbędzie się to wyjątkowe wydarzenie Siła Ludzi z Pasją. Siedzimy tutaj z Patrycją i obmyślamy, <laughs> jak najlepiej to zorganizować, aby wszyscy uczestnicy byli z tego zadowoleni.
A jakie korzyści płyną z tego wydarzenia dla samego hotelu Marriott?
No, oprócz korzyści wizerunkowych, marketingowych, bardzo ważną rolę stanowi networking, kontakty biznesowe, z których obecnie sama korzystam po pierwszej edycji, która tutaj się odbyła.
Hotel Marriott zaangażował się na tyle mocno w kolejne wydarzenie, że w szóstej edycji przyjął strategiczną funkcję i będzie partnerem strategicznym, także ogromny wkład hotelu, dyrektora oraz wszystkich innych tutaj tworzących to wydarzenie. Już wkrótce, bo dwudziestego drugiego października kolejna edycja wydarzenia Siła Ludzi z Pasją.
Serdecznie zapraszamy do hotelu Sopot Marriott Resort and Spa.
Dużo emocji, dużo wspaniałych rzeczy. Serdecznie zapraszamy.